Dobra, mamy ekipę nad tym domku.
Leży.
Wylądował na mnie, na mnie, na mnie, na mnie. U ciebie Ziko u góry jest.
Nie widzę. Widzę, widzę.
Jest, warium jest, warium jest kolby, stary. Są u góry, są u góry, są u góry.
Na samej górze jest typ. Leży. Ja z od góry go popatrzę. Albo jebać.
Jest na pierwszym piętrze.
Leży.
Nice.
O kurwa, on ma te, po co ja ładuję shotguna? O kurwa, biały, przestraszyłeś mnie.
Kurwa, dwie, dwie, dwie snajperki miałem, nie? Ja pierdolę, nie mogłem żadnego automatu.
Ale ten...
Dalej!
Ten Famas też napierdala.
Dalej siedzi na górze, dalej siedzi na górze.
Leży, nie, jest po, po, na zero jest.
Low, w lewo.
Typ pod nami wylądował.
Wylądował tu.
Pierdolę. Zadałem mu jakieś...
Podnieś, podnieś tego, podnieś go.
Zadałem mu jakieś dwieście czterdzieści dziewięć obrażeń, coś czuję.
Kurwa, ale mak to jest O P gówno.
Kurwa, ale się sfilmowałem. Myślę, że to ziomuś się podnosi, ty, ja to na trupach właśnie.
E, kup, kupujemy dwa razy kewy, pany.
Ja mam pięć kewów, chodźcie, zbieram na loda, macie.
Ty masz dziuba, kewy?
Nie, no, już mam.
Ja nie mam, ja kupuję.
Wyrzuciłem tu dwa. No to kupcie.
Ja kupuję.
No już ja wszystko teraz ten zużyję.
W sumie dobra, dobra, dobra.
Kupuję dwa razy, weźcie, weźcie. I tak na budynku zbierzemy na tego loda.
Bit of body armor here.
Okay.
Tutaj kewik.
Bit of body armor here.
Typ naprzeciwko. Leczę się.
Sam był.
Na górze. Do, mocno dostał.
Got movement.
Po kewie. Ja pierdolę, spierdolił.
Tak uciekł do przez drzwi.
Uważaj, dziubak, na górze. Na zero. Pod nami. Tutaj jest. Leży.
Ale jaja. Ten ziomuś, co mnie zabił.
Tutaj typ.
Przyjść.
Mocno dostał.
Pod ścianą jest. Drugi nas, drugi jest
Tutaj.
Contact!
Drugi tutaj. Leży.
snajper.
Tutaj typ. Biegnę. Kurwa, tędy się nie da wejść do ciebie.
Siedział stary w celi, schowany.
Leż.
Ty? Od prawej, tak?
Podbiega chyba drugi.
Na dachu może być. E, od prawej twojej? Jeden leży, drugi leży. O kurwa, co jest?
O, znowu zero fragu.
Jak
Z czego
<laughs> Lol.
to napierdala?
strzelasz?
Z maka.
Ale ile ja dałem...
Tutaj macie kewy.
Dobra, idę po lo
Dałem milion
What the
po loda.
hitmarków, nic nie
fuck?
Podniesiemy to.
zabiłem, X D.
Ale popsuta broń.
A ja też ich ostro zmieliłem, wiesz?
Tutaj macie mak.
O, ostro ich zmieliłem. W kurwę było hitmarków.
Dobrze, dobrze. Loda kupiłeś? I co, na budynek klasyczek?
Tak jest.
Dawajcie. Eee, na selfa rzucam dla kogoś. Na selfa macie.
Jest za darmo, za darmo jest.
A no, dobra, teraz już nie za darmo. Bierz dziubek selfa. Wiecie? Musimy przebiec tam. Musimy od prawej.
W środku jest typ.
Dawajcie szybko od prawej, bo musimy to obej obiec. Bo inaczej umrzemy, nie?
W środku jest chłop na duchu, uważajcie.
Wszyscy w strefie są już.
O Jezu, nie ma wyjścia, nie ma wyjścia.
Lewą, lewą, no. Wszyscy w strefie. Dawajcie lewą szybko. O kurwa, w budynku?
Po kewach, po kewach u góry.
Mhm. Dawajcie tutaj na te budyneczki. Tutaj trzeba na te budyneczki iść.
Off this way.
Na dole?
O Jezu, na mnie.
Na tobie?
Tak, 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 ja się podniosę, ja się podniosę.
Dobra, cofaj, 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 cofaj. Jednego położyłem tam, z tego maka. Za budynkiem. Będą go leczyć raczej. Tak, leczy go, dziubak.
No zmieleni. Aha.
Tutaj ładnie.
Dostałem fraga znowu. Co jest?
Tam przebiegał jakiś w namiotach.
Jeden leży, drugi tam jest.
Podchodzę.
Drugi na jego trupie.
Nice.
czterdzieści trzy metry.
O, ta, o tam.
Jeszcze jeden po prawej, uważajcie, po prawej mamy typów.
Disregard that.
Dostał parę razy. Uważajcie na prawo, uważajcie na prawo, po prawej mamy typów.
Zajebałem, zajebałem, zajebałem.
Po prawej mamy typów, chłopy.
Mamy jedną ekipę, dwóch typów tylko.
Jeszcze jeden tam jest.
Tutaj po kewie.
X-ray spotted.
Jeszcze jeden. Dobra, elo.
Ja pierdolę, ładnie.